Gosia biegnie w swoim mieście. Powiedz, czy to ma znaczenie, że biegniesz u siebie, ten bieg tak ważny dla ciebie?
W Warszawie ja mieszkam. Trenuję już kilka lat razem z moim trenerem. Czuję się już przyzwyczajona do tego, że tutaj jestem. Czuję dobrą atmosferę.
Czyli nie będzie presji związanej z tym, że twoi własni kibice będą stali na trasie?
Nie, nie przeszkadza mi. Ja tego nie słyszę, jestem skupiona na trasie. Kibicowanie nie przeszkadza mi.
Czy czujesz się mocna, przygotowana, dobrze, dobrze wytrenowana?
Jeżeli będzie dobra pogoda, sprzyjająca, czuję się dobrze przygotowana.
Okej, to powiedz nam, w jaki wynik celujesz?
Poniżej 3 godzin to byłby mój rekord życiowy.
A jeżeli chodzi o miejsce w Mistrzostwach Świata Głuchych, to czy masz jakieś konkretne plany, czy po prostu biegniesz na czucie?
Tak, celem jest maraton, ale też olimpiada dla głuchych. To jest moim celem.
Ale czy są jakieś szanse na medal, na pierwszą dziesiątkę, coś takiego, czy...
Tak, myślę, że jest szansa. Ale dziewczyny z Niemiec, też z Afryki są bardzo mocne, więc jest konkurencja. Ale myślę, że jest szansa. Trudno powiedzieć, zobaczymy dalej.
Czy to, że jesteś osobą niesłyszącą, w jakiś sposób przeszkadza ci w treningu, czy wręcz przeciwnie, pomaga na przykład skupić się w czasie biegu?
Tak, pomaga mi się to skupić. To jest dla mnie normalne. Razem trenuję z osobami słyszącymi, więc też mi to nie przeszkadza.
No to pytanie laika. W jaki sposób mamy ci kibicować na trasie, czy w ogóle nas będziesz widzieć jako kibiców?
Tak, jeżeli będę biegła, będziecie kibicować, da mi to siłę i energię. Oczywiście ja się skupię, ale potrzebuję tej energii.
Czyli wiecie, jak kibicować. Czekamy na was na trasie, a Gosiu, dziękuję ci bardzo.